Halo, halo, cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Ja jestem Mateusz, a to jest Jimmy the Hopkins Boy. <laughs> Nie, dobra. O kurwa! O Jezus Maria, kocham to, kocham to. Boże święty. Ojejku. No, dobra, już się dobrze się zaczęło, dobrze się zaczęło. A jeszcze godzinę temu spałem na drzemce, mówię, tak się źle czuję. A to, że się źle czuję, to jest normalne, nie jestem Polakiem, muszę się źle czuć. Ej, koleżanko. Ej.
Troublemakers are going to run riot at
Au! Ej, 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 panowie, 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 dobra. Wiecie co? Wiecie co, frajerzy? Frajerzy, walcie się, co? No i się zmęczyli, no. No.
Calm, everyone.
Je, ile was tu? Kurwa! No normalnie, jak faceta tak klepnę, to nic się nie dzieje. A, that's house, house.
I'm sorry, I'm sorry.
Ło!
Think I'm dumb? Who's dumb now?
I'm dumb, I'm dumb, real dumb. Hey, Egg Kid, Egg Kid, help me out, please.
Easy, Russell. Calm down, calm down. Sit. Good boy.
Thank you, thank you. Jeez, that dumb kid's really strong.
Dumb?
Hey, be good, be good.
No, not you, Einstein, not you.
<laughs> Einstein!
So, how did everything work out with those eggs?
Not like I was hoping. Never trust a rich kid.
Too bad, too bad. Was it that jerk Tad? You know, his parents are at a party at my boss's house right now. If you wanted a revenge thing, now would be a good time.
I guess I'll need some more eggs then.
Ah, yes, you got it.
Thanks.
O czym to jest? A, dobra.
Come on, Russell. We've got a house call to make.
Mamy domóweczkę do pierdolenia, ale zarąbiście. Go to Tad's house. Ty, co on to na rowerze se popierdziela, a ja co, z buta mam iść? A cześć, paniusiu. Hello, lady.
All right. How are you?
Dobra, wiesz co?
<laughs> You baby.
<laughs> Nie, baby! Oh, baby, baby, ba... A co tu się tu wy... Halo? Cyrilla? Ty, no wyobraźcie sobie, że macie zamknięte drzwi do pokoju i nagle wam kot wchodzi? O, widzieliście? Widzieliście tego szczura? O, tu, tu, tu. Ty, a, to, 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 to. Co tu mogę tak? Mogę tak, ale to są schody. <laughs> Ale to są schody! Bo z daleka wyglądało jak rampa. Ojejku. Dobra. No ja komuś na łeb, ktoś mi na... Znaczy ja w sumie sam sobie na łeb, no może być. Dobra, grzejniczku, zrób się chłodny. Proszę, grzejniczku. Ej, a w ogóle, bo tak widzę, że... Że, że, że... Co ja tu mogę wejść sobie, czy coś?
Tu krasnal jest. A co tutaj jest? Aha. No dobra. To ciekawe. Oho. Już szczur pobiegł. Dobra, bus stop. <clears throat> Box stop! Cześć chłopaki. Idziemy na domóweczkę. Throw an egg through every open window. O tak! Wróciłem silniejszy, szmato. A i tak wcześniej was nastukałem.
Oh no! Mother's favorite maple thorn!
We'll find you yet!
Wiesz co, ja ci powiem tak.
I don't care.
These yolks crack me up.
Find him!
Ha! Jeszcze, jeszcze ziomek mi tu pomaga w ogóle. On już jest nastukany? No. To już będzie nastukany.
Hey guys, I found him!
Ty. O ty gnoju! <laughs> Russell! Russell Crowe! Ale go opluł, ale miałeś mu w jaja zajebać. No i dobra. No i co? I co, chłoptasiu? Kurwa, do kogo ty? Do kogo, wiesz?
I know you're out there!
Hopie, to se, bo, to se wiedz.
Dear God, it's all over the wall!
Oj.
You're not going to get away with this!
No, proszę cię bardzo.
Go out there and find the miscreant! Who threw that egg? I know you're out there! I see him!
Ach, kurde.
Smash you! Kiss my fist!
Ja wiem, Russell, że ty z chęcią ich pobijesz, ale ja nie mogę sobie odmówić tej przyjemności. Bo to jest duża przyjemność. Tylko strasznie wam powiem...
Oh, yuck, it's, it's all over.
Coś ty tu tak wbiegła?
I know you're out there!
No to sobie wiedz, możesz wyjść do nas.
You, get out there and find him!
No ja ci powiem tak, chopie, współczuję ci tego smrodu?
Who threw that egg? I know you're out there!
Nie. Nie współczuję ci, wiesz?
Who threw that egg?
O.
You shouldn't be making trouble. That's it. He hit the Kostabi. Everyone, get that damn vandal!
Wow!
I'm gonna beat the poor out of you!
Russell nawet nie jest zadrapany, no. Tak się na chillu, kurde. Widać, że chłopy to są chłopy, nie? Dali sobie po pysku i teraz najlepsi kumple. No i bardzo dobrze, tłucz dziada. Tłucz baba na dziada, tłucz!
No, bardzo dobrze.
Over by a long
<clears throat> Ja w sumie nie wiem, czy ja mam ich tłuc, czy nie. Ale czemu miałbym ich nie tłuc?
Witam wszystkich serdecznie, chciałam zrobić segment opierdalania.
Cześć, Wiktoria. A z jakiej rasy?
Czemu nie zadzwoniłeś do tego szefa?
A zadzwoniłem.
To po co mi pisałeś?
Tylko nie odebrał.
Jutro zadzwonimy.
No bo napisał mi es em es a, że zdzwaniamy się jutro siedemnasta osiemnasta, bo jestem zajęty. Więc w czym problem? No, świeżo srał, dlatego się tak chcę do ciebie tulić, wiesz? Chyba se, chyba se dupę też wylizał, skoro tak. Yy, ale ma smutne oczko. Dopiero co żarł smaczki, także yy, ci powiem, że mu, był zadowolony na dole. A on to jest taki wpierdalacz tych smaczków. Ty, nasypałem jemu, podszedłem do niej.
Spójrz na swój ekran, spójrz, jak leży Cirillo.
No wiem, no ona tak lubi cię. Oj, mój szczurek jesteś, tak? Poleżałaś z tatusiem.
O, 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 o.
Zostaw!
Wypierdalaj.
Poleżała z tatą chwilę.
Wypierdalaj.
<clears throat> Ona jak ze mną tam leży, to ona się...
Uciek.
Co? Czekaj, co ja mam zrobić więcej?
Zejszło w końcu.
A! Czy ja mogłem sobie stąd pójść? Nie musiałem ich bić.
Russell was the barbarian king thousand years ago.
No to co z tego? Chętnie ten ich pobiłem.
Another good deed done.
I co? I ten ziomek będzie ze mną teraz?
Crush!
Tak.
Kill!
A.
Destroy!
O, ziom... Ej, hopy, hopy, bo... Kurwa, ty, no.
That meatball hero, no match for my
Pierdolisz się.
Ja nie mam zdrowia. <laughs> Ej, to go zabiło?
Czemu jesteś starym gównem?
Bo mam maskę Einsteina. <laughs> Najlepsze jest tutaj to, że tutaj yy, są ci. O, podjedziemy sobie do szkoły. Yy, <clears throat> tutaj są prefekci, nie? Którzy jak w Harrym Potterze, nie? Pilnują porządku i tak dalej, nie? Hitniesz dziewczynę, to chcą cię zajebać, ale jak kopniesz chłopaka, no to jest a, tam do przeżycia, nie? No, jest tutaj coś takiego, jest tutaj coś jak dress code, nie? Pa.
Before I get upset.
No.
A czemu nie dostaję? No to nie zawsze działa. I czasem, wiesz, za ten dress code mnie nie chcą gonić, no nie? Bo powinienem, wiesz, w mundurku i tak dalej być, nie? No, <laughs> ale lepsze jest to, mam to maskę Einsteina i przed chwilą coś tam było no shit, <laughs> Einstein. <laughs> Śmieszne. No, widzisz? On zawsze tak myje sobie łapy po sraniu. Co oni tak biegają?
Ona się goni. Cześć, Cirillo.
Cześć. Co to za krzesło? Czemu ty...
Cześć.
Co, co ty robisz na moim krześle?
To moje krzesło.
Nie, to jest jej krzesło.
To jest moje krzesło.
No, to jest jej krzesło. No, w ogóle Grzesiu dzisiaj do mnie przyjechał na robotę.
Fajnie.
No, ja się nie chwalił, kurwa. A ja wiesz, miałem mu drabinę ogarnąć, miałem mu to, ale miał powiedzieć na kiedy, nie? Ja mówię, kurwa, no, ja nie ogarnę. Kurwa, wszystko ogarnę, nie? Na jutro mu jeszcze lepszą ogarnąłem. No.
Kurwa, ty, ale ci powiem, kurwa, ci inżynierowie, to ja nie wiem. Aj, masakra, nie? <laughs> W ogóle, bo ja, to, ja dzisiaj cały dzień z Piotrem w sumie byłem, nie? I tam coś tam odpalamy, ten. Eee, Piotr się pyta, nie? Czy tam mogę mu jeszcze tam poświęcić trochę czasu. No to już, już miałem powiedzieć, Piotruś, słuchaj, no oni chyba są inżynierami, poradzą sobie te moje dzieci, kurwa, przez pół, pół dnia beze mnie, nie?
Trusting.
Chociaż tak, kurwa, krucho ci powiem, krucho. <laughs> Dobra, dawaj mnie tu dziewiątą godzinę, ziomuś, i, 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 i lecimy. O, widzisz, już mnie, już mnie goni za dress code.
If I don't get that A, my mom will be.
Widzisz? No, takie, takie to kumple.
A Jezu.
Eee, co to, gdzie mamy lekcję? Teraz to też jest takie śmieszne? Co? No, dobra, spierdzielił mi. No. Ale generalnie, <laughs> jeszcze najlepsze, kurwa, ty. Przywiozłem im <clears throat> karton uchwytów, nie?
In this assignment, I'd like you to pay particular attention to the emotions you experience and try to get them onto the page.
No i tam parę rzeczy innych. Bo, bo chcieli, żeby podjechać na hurtownię. Położyłem go, kurwa, w przejściu na silikonach, nie? Dzwoni Monika. Nie wiem, dziesięć minut później. Słuchaj, czekaj. O! O, takie rzeczy. Słuchaj, bo nie możemy znaleźć y, tych uchwytów, nie? Mówię, kurwa, jak możecie nie, nie znaleźć uchwytów? No ale mówię, no dobra, nie? Mówię, no, leżą na silikonie. No ale tu nie ma silikonu, nie? Mówię, jak kurwa nie ma silikonu? Z pięć kartonów tam jest tego, nie? Ha! U, ale to zrobiłem. Z pięć kartonów tego leży, nie? No nie wiem, nie widzę. Ajajajajaj. Ja mówię, no dobra, nie? Ty, wchodzę do tego baraku. Pierwsza rzecz, nie? Mówię, ty, no tu macie, nie? Wchodzę, otwieram drzwi. Mówię, no tu macie kartony. Ka- karton. Jeszcze, jeszcze wiesz, napisane Walraven.
This is very good. Have you ever been tried?
Marka produkująca kurwa uchwyty. Na kartonie jest zdjęcie z uchwytem. Ja mówię, o co tu chodzi? No ty, no ludzie są naprawdę ten, nie? I szukają, dwie osoby szukają.
That was great!
O, po całą dziewczynę dajemy siedemdziesiąt pięć procent hapsa dodatkowego, no zajebiście.
No sweat.
Ty. I, i wiesz, ja mówię, tu są uchwyty. Mówiłem, na silikonie leżą, tu macie kartony silikonu, nie?
Yeah, right!
Co, ja nie wiem, ja nie wiem, ja naprawdę nie wiem. Kurwa, jak dzieci, naprawdę jak dzieci.
Good for nothing bum.
Fajnie.
No, a Grzesiu przyjechał, żeśmy poogarniali rzeczy. Co chcesz, gościu?
Hey, Jimmy, how fast can you stuff losers into lockers?
Nie, nie będę żadnych staffów gościu ogarniał. Poczekamy sobie na drugi dzwonek. No, mówię, kurwa, zaraz znowu telefon. Bo ja dostaję co chwilę te telefony. Mówię, no dobra, no. Grzesiu, patrz i ucz się, jak się to <laughs> robi. I on mówi, kurwa, mnie też to chyba czeka, nie? Bo u niego to się nic nie dzieje, u niego dopiero pierwsza ekipa tak naprawdę ma przyjechać, nie? No. A u mnie to już, kurwa, dwie budowy naraz robię, nie? No, a w ogóle ty, dyrektor do mnie dzwoni. A ci powiem, że on jest sympatyczny, nie? To ja nie mówię tego w złym guście, ale... No ty kurwa gnoju! Masz. Nie, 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 nie. Masz kopa, o, w jajeczka.
So good.
I prosto w dupę. Ty, ale strasznie dużo zdrowia masz, chłopie. Ty, dzwoni <laughs> dyrektor, nie wiem, kurwa, co to dzwoni? No ale mówię, dobra, no odbieram, nie?
Oh, hurts so good.
Zajebiście. Yy, I mówi, no cześć Mateusz, słuchaj, wysłałem ci maila, ale pewnie go nie widziałeś, bo wysłałem go pięć sekund temu. A ja mówię, no kurwa, <laughs> raczej nie. No i, i tam nawijał dalej, nie? Co tam w tym mailu. Kurwa, też drugi raz, bo wtedy jak tutaj byłem w domu, to też, no nie? Dzwoni do mnie, <laughs> że mi wysłał maila.
All right, you feckless maggots, we'll be playing dodgeball for the next while.
No spoko, nie? To po chuj dzwonił. Znaczy po chuj wysłał maila, mógł zadzwonić po prostu.
Ah, dodgeball. How I love the sound of boys crying in the morning.
No.
Much like real life, the strongest will prevail.
<coughs> No.
All right, you lazy bums, look alive!
Prawdopodobnie na to szkolenie w czwartek to pojadę z Grzesiem, nie?
Good! Hopkins, you're with the whips.
Bo mówiłem Piotrkowi, że no jak coś, no to ja jadę sam, to miejsce mam.
Their best, boys, their best!
O, zbijak! Kurwa, jak mnie wkurwiała ta gra. Znaczy tutaj. Ha! Frajerzy.
It's time to...
No nie! Kurwa! Nienawidzę! I znowu od nowa, bo nie zapisałem. Ja pierdzielę! piętnaście minut w dupę! Mm. No, a moje widzowie, znowu tu jesteśmy. A co? Dawaj, jestem tutaj pierwszy. Pierwszy raz, jestem pierwszy.
All right, you feckless maggots, we'll be playing dodgeball while.
Feckless maggots. I on to fajnie tak mówi. Alright, we're feckless maggots.
Piotrek, czemu?
Co?
Czy sama wpychasz mój palec, a potem się naciągasz?
No ty cwe... Ym...
Excuse me.
Ha! Ale to zrobi... Ale to ogarnąłem! Taka ogarniawka, nie? A ja mam team lampucerów, nie?
Piękna?
No team lampucerów. No to tak jak u kobiet, no to obciągary, no to tutaj e, są lamusy, nie? Ha!
We're gonna win because we're
Ojej.
You forget that I'm an expert.
better.
I co? I co, frajerze? Gruby z was porobił, gruby was porobił, człowieku! Wow! No i kolejne lekcje skończone. Fajnie, tylko fajnie, pozaliczane mamy to.
Hopkins, you passed my class. Come back whenever you feel like teaching these wimps a few things.
Hey, Jimmy, did you ever play Grottos and Gremlins? It's really keen. You can, like...
Okej, no mogę wrócić w każdej chwili, fajnie, miło. A kolej...
Straight up awesome.
Ej, czemu ja mam takie ulizane włosy?
That's it?
Dojebany.
Na szczęście mam perukę, nie widać. You can now start a game of dodgeball from the boys' change room. A mogę iść do tego dormitorium dziewczyn? Tam jest ciekawiej. Jak ja tam jestem, to zawsze mi wskaźnik drga do góry.
Why are boys so confusing? I just don't.
I nie chodzi o kutasa. No i łatwo, a dobra, to czekaj, bo jak to, jak to z tym jest teraz? Ej, nie! Jezus Maria, żeby kobieta... No to za co bastard?
This morning, I woke up and said, I'm going to...
<clears throat> Żeby kobieta rudego...
Bastet.
Żeby kobieta rudego zasłoniła. W ogóle wiesz, co jest najlepsze? Ja ci pokażę.
You may wait
<laughs> Bo tu jest szkoła, nie? No i wiesz, ja tak się zastanawiałem, ile razy mogę coś odjebać.
quietly.
Yy...
Buddy, I need your help.
Dobra, w dupie cię mam, chłopie.
That shirt is really neat.
O Jezus! Pa.
This will be reported.
No dobra, ile razy możesz coś odjebać?
<laughs> Eee, dam radę. Nie dam rady.
Did I make myself clear?
I zostaję wezwany do, na dywanik do dyrektora, nie?
Does he
Why is it you can't seem to
Pa.
even believe in that crap himself?
keep your nose clean?
I mówię, kurde, wreszcie mi wyrzucą, nie?
Don't answer that. Let's see what your rap sheet says. Gambling for money, Jimmy? I'm not surprised. You'll have to stop all this brawling you engage in. Now, Jimmy, why don't you try to show that you've understood the seriousness of all this? That is all, Hopkins.
Time to pay back the faculty for all their kindness.
Będę ze kosiarką jeździł w ramach odkupienia.
I don't think you know what kindness means.
A wiesz, co jest najlepsze? Pa, i, i se popierdalam. O, teraz już osiemdziesiąt procent gardensu. Ej, ale coś mi kosiarkę podmienili, wcześniej się tak nie bujało. No i se normalnie jeżdżę tym mini kombajnem, nie? No to powiem tak, no jest to trosz-, troszeczkę jest gorzej niż w G T A San Andreas, bo w G T A San Andreas jak dostawałem kombajn, to mogłem nim jeździć po ludziach, nie? I, i potem prze-, No właśnie nie, <laughs> ale co jest najlepsze, już próbowałem, stuknąłem tego <laughs> prefekta.
A nie możesz nim wyjechać? Spróbuj.
A najlepsze, że po zakończeniu musiałem jeszcze raz popierdzielać kółeczko, nie? Ale mówię, <clears throat> no nic tam właśnie nie ma takiego.
O, to co się stało?
To jest jakieś tam frisbee czy coś.
Mi się tak...
Co?
All right, Hopkins, that's enough.
osiemdziesiąt procent musiałem tylko. Detention served. No, no zarąbiście. Ty.
Fajnie się jeździ takim motorkiem na lewo.
And that's that.
No, ale ja chciałem po ludziach pojeździć, a to, to niestety tylko w G T A. To jest generalnie słaba gra. Nie podoba mi się. Jak w G T A sześć nie będzie możliwości kombajnu, to, to ta gra będzie gównem. E, w ogóle, kochanie, kupuję Switcha dwójkę, wiesz o tym?
That stupid
Ty, no są ploty. I to całkiem seriously, że może kosztować tysiąc sześćset złotych w Polsce. Znaczy to jest tak, wiesz, na, na przeliczenie ee, waluta na polskie, nie? Więc zapewne gdzieś będzie z tysiąc osiemset, nie? tysiąc dziewięćset. Daj mi mojego szczurka. Jest już zadowolony. E, natomiast y, no ja ci powiem, że chętnie, ale kupię z jakimś Mario Kartem, to będziemy mogli sobie grać w to we dwóch. Wiesz, co to jest Mario Kart? Wyścigi takie jest Mario, nie? I... No kurwa! Chodź tu! Chodź tu, bo nie skończyłem mówić. No. Mario Kart to są wyścigi właśnie, Mario i tak dalej, a na Switchu masz to fajne, że jak kupujesz konsolę, to masz dwa pady do tego tak naprawdę, nie? Bo masz te odłączane Joy-Cony. Więc możemy sobie to pograć razem.
You may wait quietly. Very quiet.
No, wcale nie tak, że kupię to dla siebie i pod pretekstem, yy, że możemy pograć razem. Nigdy w życiu bym tak nie powiedział. <laughs> Dobra, Weed Killer. Uuu, będziemy zioło robić.
Hello?
You, boy, don't just stand there.
Chłop wygląda jak ten.
Come and help.
What do you want, sir? Why did you send for me?
Robimy jointy.
I sent for you? Oh, yes, I did. Look at that plant, boy. Magnificent, isn't it? A crapula maxima fortissima. A rare and precious Venus flytrap. Unfortunately, there is a boy at this school, Darby Harrington, who was given such a plant from his father. His father is not a nice man. Darby is not a nice boy. They keep that plant to belittle my collection. There are two sides to biology, boy. Life and death.
Podoba mi się.
Do I make myself clear?
Very clear, sir. You want me to kill Darby Harrington. <laughs> Yeah, I'll get right on that.
Not the boy, boy! The plant, boy! Kill the plant!
Oh, right.
Kurde no. A ja też myślałem, że kill the... No tak powiedział, no. Wszystko tak powiedział, jeszcze ludzkie czaszki. I myślałem, że mam go zabić i daj tej, dać tej roślince do zjedzenia, żeby sobie umarła. Ty.
This boy should be medicated heavily.
Ty, a to jest... A, to jest pre... Jezus Mary, to jest nau... <laughs> To jest nauczyciel. Mateusz. Ty downie. Gdzie to idziemy? A tu idziemy. Do mojego prefektorium. Einstein Laboratory. Gościu, stół dzioba. Gro, proszę. Ej, co jest?
Change clothes. A co ja... Przepraszam, co ja mam ubrać? A skąd ja mam takie rzeczy? Tak mam się ubrać? Aha, put on aqueberries. O Boże święty, zaś to gówno mam ubrać. Naprawdę, znaczy, szczerze? Ta fryzurka pasuje do tego, wyglądam jak debil, nie? Jeszcze to, ta ich, ten, ten ich ciuch. O, tutaj bojowy ten, yy, jak on ma? Jakoś tam. Jakoś tam ma, nie pamiętam. Dziewczynko! Nie widzisz, że jadę? Te grubasy tak fajnie chodzą, ale grubasy fajnie zawsze chodzą. Znaczy my zawsze fajnie chodzimy jako grubasy. Bo ja też się klasyfikuję jako grubas.
Wanna be friends?
To jest lepsza klasa postaci, szczylu. Mamy więcej siły, tylko endurance trochę kuleje zwykle, nie? Ale daje się radę. Jak ma się yy, mocny mózg. <coughs>
Be cool, my man.
Dobra, chodźmy. Mam nadzieję, że już mi dzisiaj tej gry nie wywali. No dwa razy w jednym odcinku?
Well, if it isn't the number one contender.
Cześć, ziomeczku.
Looking sharp. Nice shirt. I'm gonna lay you out.
Aha, tak mam porozmawiać. No, to trzeba... To trzeba było poro... Kurwa. No.
You know I'm...
No. No tak to od razu można, dobra.
I can't believe it.
Śmieciu! Hm.
I hope no one saw that.
Łatwo z wami. Dobra. Yy, gdzie to to mamy? Gdzie mamy tą nagrodę? Where's the prize? Na dole, na górze, dobrze. Tu. Tu. Cześć, chłopaki.
Probably just Bryce and Chad horsing around again. You know how they like to wrestle.
Siemano. Co jest? Aha, że tu na górę. Matko bosku, gdzie to jest?
So I asked Mother,
To petardę temu mam dać, czy co?
I mean, I'll be eighteen.
Use the poison. Ojejku.
Zdychaj! Tu, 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 tu. Krapula Maxima. Zdechło gówno.
Give up now. My shirt is getting dirty.
Dobra, chłopaki.
Crap only so
Ja nie chcę wam nic mówić, nie? Ale to, jeśli to zabiło roślinę, to was też powinno zabić. Czemu was to nie zabija? Serio?
Just back off.
Chłopie! Ustalmy, ustalmy fakty. Ja jestem kozakiem, a wy jesteście jebani, dobra? No. To skoro fakty mamy ustalone, no, przynajmniej ktoś poniósł śmierć i dobrze. <laughs> O, wyważone drzwi! Dobra, pajace! Kto tutaj chce oberwać z mojej kuszy sprawiedliwości? Znaczy mojej tej procy sprawiedliwości. He! Frajer! Chłopie, mieliś mnie na wyciągnięcie ręki. I co? I co? Jesteś frajerem. Jesteś frajerem, rozumiesz to? No. Wypis, wytatuuj sobie to na... Yy, na drzwiach swojego pokoju Waldensów. Czemu Waldensów? Nie wiem. Albo jedyne, z czym ty się możesz kojarzyć, to z waleniem. Hehe! No. Dobra, ktoś jeszcze? Tutaj? No. Frajerzy dupa cicho, co? No. Utkać tam. trzydzieści dolków zarobiłem, no profesor to widać, że się postarał, tak? Całą miesięczną dniówkę mi tutaj dał.
Jimmy Hopkins delivers.
Znaczy...
No, I'm too wealthy to relate to that.
Zapisać. Chyba pierwsza rzecz, zapisać. Bo ja już mam dość przechodzenia tych samych rzeczy, nie? Wiecie, to jest naprawdę mega gówniane, bo yy, <clears throat> ja potem muszę tak naprawdę drugi raz to samo przechodzić i dwa razy tyle czasu kończę, nie? Tracę. No kurwa! Nie, pobieram moda kurwa na zapisywanie wszędzie, bo to mnie... No rozsadzi mnie, nie, no po prostu no rozsadzi mnie, to moi drodzy. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka, bo to bez sensu, żebyście jeszcze raz... Nie wiem, dla trzech minut to wam tam was ciągnąć czy coś, no. Ech, kurwa, no muszę to przejść jeszcze raz.
Hopkins, is it?
Dzięki bardzo za obejrzenie. A jeśli się podobało, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie mój kanał. Ja byłem Mateusz, wy byliście wy, a to był Bully.
I like your
Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!